Cześć, z tej strony Daniel z Motobanda.pl. W dzisiejszym odcinku na dobre sklepy motocyklowe.pl pokażę Wam 5 najciekawszych kasków integralnych na rok 2019. I uszeregujemy te kaski od najtańszego do najdroższego, więc zaczynamy z nowym hjc C70. Ten kask zastępuje dobrze znany model TR1. I tutaj ciekawostka, ponieważ ta skorupa to tak naprawdę lekko zmodyfikowana i odświeżona skorupa wyższego modelu hjc, który także zniknął, a mianowicie IS-17, więc dostajemy lepszą skorupę niż do tej pory miał TR1. Oprócz tego, jak przystało na kask szosowy, nie mogło zabraknąć blendy. Tradycyjnie dla modelu TR1 oraz IS-17 przesuwanie blendy znajduje się na górze skorupy. Wizjer jest przystosowany do montażu pinlocku. Taki pinlock musimy sobie dokupić, nie ma go w pudełku. Natomiast to, co jest, to jest także zapięcie wizjera, aby podczas jazdy w żaden sposób wizjer samoczynnie nam się nie otworzył pod naporem wiatru. Czarno-czerwona skorupa została wykonana z poliwęglanu. W środku mamy zapięcie mikrometryczne z regulacją, a także w pełni wyjmowaną, antybakteryjną, nadającą się do prania wyściółkę. I tak jak zauważyliście, mamy tutaj także kurtynkę powietrzną. Jest ona dziurkowana, więc do środka wpuszcza świeże powietrze, ale na przykład owady, liście, inne niepożądane rzeczy zatrzymuje na zewnątrz. Kask został wyposażony także w wentylację. Mamy wentylację na szczęce w pełni regulowaną. Mamy wentylację w górnej części kasku, dwa poziomy otwarcia, jeden poziom zamknięcia oraz z tyłu mamy także nieregulowane wyloty gorącego powietrza. hjc C70 kosztuje 649 zł w monokolorze, natomiast za grafikę musimy dopłacić około stówki. Kolejnym kaskiem będzie jego brat, który także jest nowością na 2019. hjc i70. I to jest kask, który zastępuje modelowo IS-17, jeden z najpopularniejszych kasków na polskim i europejskim rynku, który był bardzo długo. I muszę powiedzieć, że od razu widać, że tutaj mamy mocne odświeżenie, zupełnie nowa skorupa, na nowo zaprojektowana, nowa wentylacja. U nas także bardzo ładna grafika, nawet te wyloty gorącego powietrza z tyłu fajnie zostały zrobione. Ale od początku skorupa została wykonana z poliwęglanu. Jest to więc wytrzymała skorupa w swojej półce cenowej. Oprócz tego, tak jak zauważyliście, mamy zupełnie nową wentylację. Działa ona w sposób prosty, przyjemny i łatwy, natomiast wygląda bardzo bajerancko. U góry dwa osobno regulowane wloty powietrza w opcji zamknij lub otwórz. Z tyłu, w górnej części dwa wyloty gorącego powietrza. Oprócz tego z boku pojawił nam się przycisk od blendy.
Podobnie jak w wyższej linii modelowej RPH. To jest bardzo wygodne rozwiązanie w porównaniu na przykład do C70, kiedy musimy rękę wyciągnąć do góry podczas jazdy. Tutaj znacznie niżej jest ułożony ten przycisk, łatwiejszy w obsłudze. Kask został wyposażony w jasny wizjer z miejscem na pinlocka i tutaj w pudełku już tego pinlocka dostajemy. Tak samo jak w przypadku C70 z przodu mamy dodatkowe zapięcie, aby wizjer nam się nie otworzył podczas jazdy. W środku tradycyjnie mamy przyjemną wyściółkę wyjmowaną, nadającą się do prania, antybakteryjną, pochłaniającą wilgoć oraz przykre zapachy. Jednak tutaj na przykład mamy zupełnie inną kurtynkę, która już nie jest tak wentylowana mocno, co będzie przyjemniejsze w chłodniejsze dni i nic do środka także nam nie będzie wpadać. Oczywiście ona jest wyjmowana, więc możemy w razie potrzeby sobie ją rozmontować. Tradycyjnie zapięcie mikrometryczne z regulacją, czyli takie zapięcie jak większość z Was lubi. HJC i70 zaczyna się od 849 zł za monokolor. W przypadku grafiki ta cena oscyluje w granicach 1000 zł z małym haczykiem. Idziemy dalej. Tym razem pokażemy Wam Airoha, czyli coś z włoskiej stajni. Airoh ST501, włoski kask sportowo-turystyczny wykonany z kompozytów HPC, czyli kevlar, karbon i włókno szklane. Skorupa mocna, wytrzymała i lekka. Kask został specjalnie wyżłobiony. Z tyłu pojawił się spoiler, pod którym są wyloty gorącego powietrza. Został on pociągnięty do tyłu, fajnie to wygląda. Oprócz tego znajdziemy kilka drobnych żłobień na skorupie kasku w różnych miejscach, które podkreślają jego włoski i trochę sportowy rodowód.
Come bring it, come. Like the rays of the
Jasna szyba przygotowana do montażu pinlocka, a ten pinlock znajdziemy w zestawie. Tutaj znajdziemy także system blokady szyby, aby ona podczas jazdy się nam nie otworzyła. Prosty system, ale działający. Zobaczcie, ile siły trzeba użyć, żeby go otworzyć. Jak przystało na kask sportowo-turystyczny, posiada on blendę. Blenda obsługiwana jest za pomocą tej dźwigni, która znajduje się tuż za wizjerem. I jak przystało na Airoha, jest ona długa i ciemna, chociaż w moim zdaniu mogłaby być jeszcze troszeczkę dłuższa. Za wentylację odpowiada wlot powietrza na szczęce, łatwo regulowany wlot powietrza w górnej części, a także dwa wyloty gorącego powietrza tuż za naszym spoilerem. Środkowa wyściółka. Wyściółka tradycyjnie jest wyjmowana, antybakteryjna, nadająca się do prania, do tego przyjemnie wykończona. Mamy tutaj, i tutaj uwaga, zapięcie już podwójne D, czyli one trochę bardziej podkreśla sportowy charakter tego kasku. To jest kask serii Sport Touring ST501. Ceny tego kasku zaczynają się od 1199 zł bez malowania. W przypadku, kiedy chcemy na przykład taką grafikę lub inną, bo akurat airoh słynie z tego, że ma dużo fajnych grafik, trzeba dopłacić 100 zł.
Airoh Commander to tak naprawdę kask trójfunkcyjny, ponieważ możemy jeździć w trzech konfiguracjach, takie jak widzimy w tej chwili, czyli w konfiguracji Adventure. Później możemy jeździć na przykład w konfiguracji szosowej, czyli zdejmujemy daszek, zostawiamy szybę. I ostatnia konfiguracja offroadowa, czyli zdejmujemy szybę, zakładamy daszek, dokładamy gogle. I w tym momencie mamy kask enduro. Co ciekawe, mimo wszystkich tych bajerów, nawet kiedy mamy daszek, nie przeszkadza to zupełnie, aby w pełni otworzyć szybę i mamy także blendę. Kask łączy w sobie cechy enduro i szosowe, więc jak przystało na przykład na cechy offroadowe, mamy tutaj niezłą wentylację i kiedy otworzymy ją w pełni, zobaczymy, że tutaj mamy chociażby filtr antypyłowy. U góry mamy prostą, ale skuteczną wentylację, także regulowaną w trzech płaszczyznach, czyli otwarta, zamknięta i półotwarta. Z tyłu natomiast mamy wyloty gorącego powietrza. Tył tego kasku został specjalnie wyżłobiony tak, aby współgrał m.in. z ochraniaczem karku.
Your sweet smile is always on my mind.
Won't you be my sunshine?
Grafik w tym kasku możemy wybrać bardzo dużo. Airoh z tego słynie, że ma mnóstwo różnych malowań. Pomarańczowa podchodzi najbardziej pod KTM-a, więc jeżeli komuś się podoba, to taką grafikę także może wybrać. Tak jak wspomnieliśmy, daszek jest regulowany i zdejmowany. Zaglądamy do środka. W środku mamy wyściółkę, przyjemną wyściółkę wykończoną częściowo skórą. Jest to wyściółka w pełni wyjmowalna, nadająca się do prania, antybakteryjna, pochłaniająca wilgoć oraz zapięcie podwójne, tak jak przystało na prawdziwy kask offroadowy. Do szyby, którą już udało mi się zamazać, standardowo w pudełku dostajemy pinlocka, więc nie będzie występowało parowanie. Natomiast ten plastikowy element możemy sobie wyciągnąć i w tym miejscu zamontować uchwyt do GoPro, który jest w zestawie. Kask zaczyna się od 1399 zł w przypadku monokoloru, natomiast w przypadku, kiedy chcemy mieć ładną grafikę, musimy dopłacić około 100 zł. I ostatni kask dzisiejszego zestawienia przyjechał do nas z Ameryki. Bell Eliminator. Kask waży 1075 gramów, jest bardzo lekki, został zrobiony z kompozytów włókna szklanego, ale gdyby nam było tego mało, to możemy sobie zamówić wersję wykonaną z karbonu. Kask będzie idealnie pasował do osób jeżdżących dużo po mieście, wielką, bulgoczącą V2 z potężnym momentem obrotowym. Kask został wyposażony w potężną, nieregulowaną wentylację na szczęce w aż 4 punktach, a także w górnej części skorupy. Tutaj mamy tych punktów kilkanaście. Są to Bardzo mocno zrobione punkty wentylacyjne, więc jak gorąco by nie było, wystarczy, że ruszymy motocyklem i do środka na pewno będzie wlatywała duża ilość świeżego powietrza, ta cyrkulacja tutaj będzie potężna. To jest kask budowany w stylu Race Retro, bo jest kilka takich elementów nawiązujących do chociażby Race Stara, ale jest też kilka elementów, który przypomina na przykład model Bullet. Chociażby samo otwieranie wizjera. Wizjer nie jest zbyt duży i otwiera się go w specyficzny sposób. O, w taki sposób. I to jest miejsce, w którym ten wizjer przylega i jest blokowany. Więc musimy go mocniej nacisnąć, aby on tutaj z powrotem wszedł. To są takie smaczki, które docenią wszystkie osoby, które lubią takie rzeczy. On będzie bardzo, bardzo dobrym kaskiem na cafe racery. W zestawie mamy także drugą szybę, w tym momencie mamy założoną białą szybę, natomiast w zestawie mamy także drugą szybę mocno przyciemnioną. W środku znajdziemy wyściółkę wyjmowaną, antybakteryjną, nadającą się do prania, a także zapięcie podwójne D z magnesem. To też jest bardzo fajna sprawa, ułatwia zapinanie, nic po prostu nam nie będzie się plątało, żaden dodatkowy rzemyk tutaj nam nie będzie latał. Jeżeli interesuje nas tak bardzo unikalny wygląd kasku oraz te smaczki, które ten kask posiada, musimy zapłacić za niego 1799 zł dla wersji wykonanej z włókna szklanego. Natomiast jeżeli chcemy być jeszcze bardziej unikalni, jeszcze większą stylówę mieć, możemy sobie zamówić kask wykonany z karbonu. Wówczas cena przekracza 2,5 tysiąca złotych. Pamiętajcie, że kupując kaski w sieci Dobre Sklepy Motocyklowe możecie liczyć na przedłużoną 5-letnią gwarancję, a także pakiet assistance. W tym materiale pokazałem Wam 5 ciekawych kasków na rok 2019 z różnych półek cenowych, a także w różnych stylach. Mieliśmy coś na szosę, coś z blendą, mieliśmy coś na cafe racery, a także coś na adventure. Więc myślę, że z tych kasków każdy będzie mógł wybrać coś odpowiedniego dla siebie.